Drodzy widzowie, Adama Małysza przez lata otaczała niezwykła aura podziwu i szacunku, bo był symbolem odwagi, poświęcenia i triumfu zapisanym na zawsze w historii polskiego sportu, a każde jego zwycięstwo rozpalało w sercach kibiców poczucie dumy i jedności, które trudno opisać słowami, jednak dziś nad tą legendą pojawił się cień, którego nikt się nie spodziewał i który poruszył całą Polskę, ponieważ temat, o którym za chwilę opowiemy, wywołał prawdziwą falę wstrząsu zarówno w mediach, jak i wśród najbliższych mistrza, gdyż tragiczny koniec Adama Małysza, potwierdzony przez jego żonę łamiącym się głosem i łzami, stał się jednym z najbardziej dramatycznych i poruszających momentów ostatnich lat. A słowa, które padły, zburzyły dotychczasowy spokój, odsłaniając bolesną prawdę, nad którą wciąż unosi się atmosfera niedowierzania, smutku i milczącej rozpaczy, podczas gdy wielu bliskich współpracowników, przyjaciół i fanów wciąż nie potrafi pogodzić się z informacjami, które dopiero teraz wypływają na światło dzienne, pokazując, jak wiele działo się poza kamerami i poza blaskiem sportowych reflektorów. Dlatego ta historia staje się czymś znacznie więcej niż tylko wiadomością, gdyż dotyka najgłębszych emocji, skłania do refleksji i pozostawia w widzu nieodparte pragnienie poznania pełnej prawdy, tego, co wydarzyło się w ostatnich tygodniach i dlaczego właśnie teraz żona Małysza przerwała milczenie, potwierdzając smutną nowinę, której ciężar dosłownie zatrzymał oddech całego kraju, a jej poruszające wyznanie sprawiło, że w świadomości milionów odbiorców pojawiło się uczucie przygnębienia i współczucia, tworząc atmosferę, która przyciąga i nie pozwala oderwać wzroku od tej opowieści. Dlatego zapraszamy do dalszej części materiału, w której krok po kroku odsłonimy kulisy tej wstrząsającej historii i pokażemy, dlaczego dzisiejszy dzień zmienił wszystko. Kontynuując tę wstrząsającą historię, atmosfera wokół domu Adama Małysza w Wiśle gęstniała z każdą minutą, bo gdy jego żona w końcu zdecydowała się odsłonić prawdę ukrywaną przez wiele tygodni, media natychmiast skierowały obiektywy na miejsce, gdzie jeszcze do niedawna panowała cisza i rodzinne ciepło, a teraz pojawiły się obrazy pełne emocji, drżących gestów i spojrzeń mówiących więcej niż słowa, które dopiero miały paść. Wspomnienia ostatnich dni zaczęły układać się w dramatyczną całość, gdyż bliscy potwierdzili, że już od pewnego czasu dało się zauważyć subtelne sygnały zmęczenia, nieobecności i jakiegoś wewnętrznego ciężaru, który Adam nosił w sobie, choć nigdy nie pozwolił, aby ktokolwiek zobaczył w nim słabość. Dopiero teraz ujawniono, że w zaciszu rodzinnego domu dochodziło do cichych rozmów pełnych troski, a także prób zrozumienia tego, co tak naprawdę się dzieje, co tłumaczy, dlaczego żona Małysza, pojawiając się przed kamerami, miała w oczach nie tylko smutek, ale i rodzaj ulgi, jakby wreszcie mogła powiedzieć to, co nosiła w sercu od dawna.
Wstrząsające było zwłaszcza jej wyznanie, że w ostatnich tygodniach Adam coraz częściej znikał z mediów, odwoływał spotkania i wycofywał się z obowiązków, co wtedy tłumaczono zmęczeniem, lecz teraz ujawniono, że za tą decyzją kryła się walka o spokój i równowagę, którą trudno było utrzymać przy ogromnej presji, jaka towarzyszyła mu od lat. W tle pojawiły się też obrazy sprzed kilku miesięcy, na których można było dostrzec pierwsze sygnały czegoś niepokojącego, jednak dopiero dziś nabrały one nowego znaczenia, gdy wszyscy uświadomili sobie, jak bardzo Małysz próbował ukryć swoje wewnętrzne zmagania przed światem, dbając wyłącznie o to, aby nie martwić nikogo z bliskich ani fanów. Relacje świadków podkreślają, że jego żona długo milczała, bo wierzyła, że sytuację da się jeszcze uratować, lecz kiedy nadszedł moment, w którym prawda stała się zbyt ciężka, by ją dłużej ukrywać, nie pozostało jej nic innego, jak podzielić się nią z opinią publiczną i potwierdzić to, czego bali się wszyscy, którzy go kochali. W jej głosie słychać było drżenie, a łzy spływające po policzkach stały się symbolem ogromnego bólu całej rodziny, co tylko pogłębiło dramatyzm chwili. W tle jeden z przyjaciół Małysza wspominał, że jeszcze podczas ostatniego spotkania Adam mówił bardzo cicho i unikał spojrzeń, jakby już wtedy wiedział, że to, co nadchodzi, zmieni wszystko. A nagrania z tamtego dnia dopiero teraz ujawniły ułamek prawdziwej historii, której nikt wcześniej nie potrafił zrozumieć. Media przywołały także moment, w którym Adam po raz ostatni pojawił się publicznie i choć uśmiechał się jak zawsze, na zbliżeniach wyraźnie widać było cień zmęczenia, jakby chciał coś powiedzieć, lecz zabrakło mu odwagi albo sił, by wyjaśnić, co naprawdę przeżywa. W miarę jak kolejne informacje wypływają na powierzchnię, tajemnica otaczająca jego tragiczny koniec nabiera coraz głębszego znaczenia, bo choć nikt nie spodziewał się tak dramatycznego obrotu wydarzeń, to właśnie te ukryte sygnały stały się kluczem do zrozumienia tego, co teraz potwierdziła jego żona. Atmosfera wokół całej sprawy pulsuje emocjami, a każdy kolejny element układanki przyciąga uwagę odbiorców jeszcze mocniej, tworząc opowieść, od której trudno się oderwać, ponieważ wydarzenia te wydają się rozgrywać na oczach widzów w czasie rzeczywistym i z niezwykłą intensywnością, jakby cała Polska czekała na ujawnienie kolejnych faktów, które już za chwilę mogą zmienić obraz tej historii jeszcze bardziej. Kontynuując opowieść o dramacie, który wstrząsnął krajem, coraz wyraźniej zaczęły pojawiać się także wspomnienia z dawnych lat, jakby nagłe ujawnienie smutnej prawdy otworzyło zamkniętą dotąd księgę dzieciństwa Adama Małysza, pełną trudów, które przez lata pozostawały w cieniu jego sukcesów. Obrazy z przeszłości zaczęły powracać z niespodziewaną siłą, a żona, wzruszona i wciąż poruszona niedawnymi wydarzeniami, po raz pierwszy zdecydowała się wspomnieć o tym, co Adam rzadko ujawniał, bo wierzył, że jego droga ma mówić czynami, nie historiami o bólu. Ich dom w Wiśle od lat skrywał fotografię, na których widać było chłopca stojącego na starych nartach obok drewnianej chaty, w tle ośnieżone zbocza i gęsta mgła unosząca się jak symbol niewidocznych barier, które musiał pokonać, zanim ktokolwiek poznał jego nazwisko. Te obrazy, dotąd traktowane jak zwykłe rodzinne pamiątki, teraz nabrały dramatycznego znaczenia, bo dopiero dzisiaj żona ujawniła, że za każdym zdjęciem kryła się historia walki o przetrwanie, o pasję, która rodziła się w skromnych warunkach, gdzie każdy dzień wymagał wyrzeczeń. Świat usłyszał, że dzieciństwo Adama było naznaczone nie tylko miłością bliskich, ale też trudnościami, których przez lata nie nagłaśniano, aby nie odciągać uwagi od jego triumfów. Okazało się, że rodzina nie miała wiele, a ciepłe kurtki na zimę często były o dwa rozmiary za duże, bo kupowane z myślą, że muszą wystarczyć na kolejne lata, a narty, które stały się symbolem jego kariery, pochodziły z targu i wymagały nieustannych napraw. Wspomnienia wracały jak lawina, gdy żona mówiła, że pierwsze skoki Adam oddawał na prowizorycznej skoczni zbudowanej z desek, które ojciec znosił z budowy, a jego marzenia były wtedy większe niż możliwości, które oferowało skromne życie w górach. To właśnie wtedy narodziła się jego niezwykła siła. Dziś wspominana ze łzami, bo w domowych albumach odnaleziono zdjęcie, na którym 14-letni Adam patrzy w obiektyw z determinacją tak intensywną, że dziennikarze nazwali je obrazem proroczym, lecz dopiero teraz żona ujawniła, że tego dnia od rana padał gęsty śnieg, a chłopiec biegł na trening z nartami za dużymi o kilka centymetrów, mówiąc matce, że nie może pozwolić sobie na przerwę, bo wtedy marzenie zacznie się oddalać. Kolejny obraz ujawniony przez rodzinę przedstawiał młodego Adama wracającego z zawodów lokalnych z twarzą pełną siniaków po upadku, który przez lata był przemilczany, bo nie chciał, aby uważano go za kogoś, kto zaczynał od porażek. W rzeczywistości ten upadek był jednym z najpoważniejszych w jego młodości, jak dziś zdradziła żona, dodając, że tamten dzień był dla niego jednym z najbardziej bolesnych, lecz jednocześnie takim, który upewnił go, że droga, którą wybrał, nie jest dla zwykłych ludzi, a on musi udowodnić, że potrafi iść dalej mimo przeciwności. Odsłonięto również zapiski z zeszytu, które matka trzymała przez lata w szufladzie, a które teraz wywołały prawdziwe poruszenie w mediach, ponieważ zapisany tam drżącym pismem młodego chłopca fragment wspominał o tym, że kiedyś chce być najlepszy, choć boi się, że jego rodziny nie stać na suknię dla mamy, w której mogłaby pojawić się na jego pierwszej ważnej gali. Ten fragment, pełen wzruszenia i dziecięcej wrażliwości, został okrzyknięty jednym z najpiękniejszych dowodów na to, jak bardzo Adam pragnął dać swoim bliskim coś więcej niż skromność codzienności, która otaczała go w młodości. Gdy te wszystkie obrazy łączyły się w jedną opowieść, publiczność zaczęła lepiej rozumieć nie tylko ciężar jego dorosłego życia, ale też fundament, na którym zbudowano jego niezłomność, a ujawnienie tych wczesnych, nieznanych historii z dzieciństwa stało się prawdziwą sensacją, która wyjaśniała, dlaczego dziś słowa jego żony brzmiały tak boleśnie i dlaczego tragiczny finał tej historii uderzył w serca ludzi z tak ogromną siłą.
Kontynuując opowieść o życiu Adama Małysza, po ukazaniu surowych lat jego dzieciństwa, historia płynnie prowadziła nas ku momentowi, w którym ten skromny chłopiec z Wisły po raz pierwszy stanął na granicy, za którą zaczynała się wielka legenda, ponieważ zanim świat poznał go jako ikonę polskiego sportu, wydarzyło się coś, co dziś w świetle dramatycznych doniesień nabiera zupełnie nowego znaczenia. Wciąż mając przed oczami obrazy młodego Małysza, trenującego na prowizorycznych skoczniach, trudno nie dostrzec kontrastu z chwilą, kiedy po raz pierwszy wyszedł na wielką arenę, a kamery uchwyciły jego twarz w zbliżeniu, na którym widać było połączenie determinacji i nieśmiałości, jakby sam nie wierzył, że za kilka minut wszystko w jego życiu się zmieni. To właśnie wtedy rozpoczęła się jego droga ku sławie, a pierwszym przełomem okazał się konkurs, który do dziś wspominają kibice, bo nagrania z tego dnia ponownie obiegły media po ujawnieniu smutnej prawdy przez żonę. Analizując klatka po klatce tamten moment, eksperci zauważyli szczegół dotąd niemal niezauważalny, a jednak poruszający, drobny gest Adama tuż przed wybiciem, w którym jakby zamknął wszystkie swoje obawy i marzenia, co teraz nabiera symbolicznego znaczenia. Gdy uniósł narty i ruszył w dół rozbiegu, komentatorzy wspominają, że w jego ruchach była płynność rzadko spotykana u kogoś tak młodego, a gdy po raz pierwszy wzbił się w powietrze, powstało zdjęcie, które stało się jednym z najbardziej ikonicznych w historii polskich skoków, przedstawiające Małysza unoszącego się nad śniegiem z gracją, jakby zaprzeczał prawom ciężkości. W tle widać było falującą na wietrze biało-czerwoną flagę, a wiele lat później jego żona ujawniła, że ten kadr wisiał w ich domu w centralnym miejscu, bo przypominał o chwili, w której wszystko zaczęło nabierać sensu. Kolejne konkursy tylko potwierdzały, że pojawiło się zjawisko, które wkrótce zacznie elektryzować miliony, a gdy nadeszła seria triumfów, Małysz nie tylko zdobywał puchary, lecz także serca ludzi, którzy widzieli w nim nie celebrytę, lecz człowieka o niezwykłej sile i czystej pasji. Jednak dopiero teraz, dzięki ujawnionym wyznaniom jego żony, wiemy, że w tamtym okresie towarzyszyła mu także cicha presja, którą skrzętnie ukrywał, by nie odbierać nikomu radości z jego zwycięstw. Z biegiem lat jego nazwisko stało się symbolem nadziei, a każdy skok był jak nowy rozdział opowieści pisanej nad ziemią, lecz jednym z najważniejszych wydarzeń, które uczyniły go nieśmiertelnym, był pamiętny konkurs w Zakopanem, gdzie atmosfera była tak elektryzująca, że na nagraniach widać, jak publiczność faluje, jak jedno ciało, a sam Małysz po lądowaniu unosi ręce w geście, który stał się znakiem pokolenia. Wówczas powstała scena, którą media dziś ponownie analizują z emocjami.
Jego spojrzenie pełne wzruszenia i niedowierzania, uchwycone na zbliżeniu, stało się dowodem, jak mocno ten sukces wiązał się z jego przeszłością i drogą pełną wyrzeczeń. Eksperci od razu zauważyli, że na chwilę przed podniesieniem trofeum robi minimalny krok wstecz, jakby chciał upewnić się, że naprawdę jest to jego życie, a nie sen, który zaraz przerwie się brutalnie. Wspomnienia tego wydarzenia powróciły teraz ze zdwojoną mocą, gdy żona potwierdziła bolesne informacje o tragicznym końcu, bo uświadomiła wszystkim, że sukcesy, które wyniosły go na szczyt świata, były jednocześnie ciężarem, który dźwigał w samotności. W kolejnych sezonach jego nazwisko pojawiało się we wszystkich serwisach informacyjnych, a każde zwycięstwo było analizowane jak dzieło sztuki. Tymczasem jego żona ujawniła, że Adam często wracał do domu zraniony nie przez rywali, lecz przez własne oczekiwania, które stawały się coraz bardziej surowe. Mimo to pozostawał skromny i niezwykle oddany swojej pasji, co tylko pogłębia dzisiaj żal ludzi, którzy widzą w nim nie tylko sportowca, ale również człowieka, którego droga do sławy była pełna ukrytych cieni. Ujawnione teraz fotografie, nagrania zza kulis i odręczne notatki dodają tej historii wymiaru niemal intymnego, tworząc obraz bohatera, który zdobył wszystko, choć tak wiele kosztowało go dojście do miejsca, które dziś wspominane jest z drżeniem głosu i poczuciem, że za światłem zawsze kryła się cisza, o której dowiadujemy się dopiero teraz, gdy tragiczna prawda wyszła na jaw dzięki łamiącym się słowom jego żony. Kontynuując historię, która z każdym kolejnym ujawnionym szczegółem nabierała jeszcze większej intensywności, uwaga opinii publicznej zaczęła kierować się ku temu, co przez lata pozostawało w cieniu blasku sportowych sukcesów, czyli życiu osobistemu Adama Małysza, które teraz, po słowach jego żony, nabiera zupełnie nowego wymiaru i pozwala zrozumieć, jak wyglądała codzienność człowieka, którego miliony kochały za skoki, lecz niewielu znało jako ojca, męża i gospodarza domu ukrytego wśród beskidzkich zboczy. W ich domu panował spokój, który tak bardzo kontrastował z burzliwymi emocjami świata sportu, a zdjęcia, które żona przechowywała w prywatnym albumie, dziś ujawniły szczegóły dotąd nieznane, bo przedstawiały Adama nie jako ikonę, lecz jako człowieka, który w wolnych chwilach z troską pielęgnował ogród, podsuwał drewno do kominka i godzinami rozmawiał z córkami, chcąc nadrobić każdy moment, którego brakowało podczas wyjazdów na zawody. Jego relacja z żoną była fundamentem, na którym budował wszystkie późniejsze zwycięstwa, bo jak ujawniła w jednym z nagrań z archiwum rodzinnego, Adam zawsze powtarzał, że to dom jest jego prawdziwą siłą i że bez miłości, która go otacza, nie byłby w stanie unieść ciężaru oczekiwań całego kraju. Na jednym z ujawnionych teraz zdjęć widać ich siedzących na tarasie domu w Wiśle, owiniętych ciepłymi kocami, w tle Beskidy spowite jesienną mgłą, a Adam uśmiecha się w sposób, który tak wielu wzruszył, bo żona potwierdziła, że był to jeden z nielicznych momentów, kiedy naprawdę odpoczywał.
W kolejnych materiałach pokazano wnętrze ich domu, pełne drewna i rodzinnego ciepła, z półkami pamiętającymi pierwsze trofea, które dziś, w świetle dramatycznych informacji, wydają się jeszcze bardziej symboliczne. Obok nich znajdowały się rysunki córek oprawione w ramki, a jeden z nich przedstawiał Adama lecącego nad skocznią z podpisem, który dopiero teraz nabrał szczególnego znaczenia, bo zawierał słowa o tym, że jest on bohaterem nie tylko dla Polski, ale przede wszystkim dla swojej rodziny. Jego córki wspominały, że mimo ogromu obowiązków zawsze znajdował czas, by zabrać je na długie spacery leśnymi ścieżkami, a w przerwach między treningami budował dla nich małą chatkę w ogrodzie, która do dziś stoi obok domu i stała się niemym świadkiem rodzinnych wspomnień. W jednym z ujawnionych nagrań z prywatnej kamery widać, jak Adam podczas rodzinnej kolacji opowiada historię z dawnych zawodów, a wszyscy wybuchają śmiechem, co teraz, po słowach jego żony, publiczność odebrała jako kolejny emocjonalny cios, bo widać było w nim nie mistrza, lecz człowieka, który chciał dać rodzinie wszystko, czego sam nie miał w dzieciństwie. Opublikowano także nieznane wcześniej zdjęcia z wnętrza garażu, w którym Adam przechowywał swoje narty, dziś rozłożone jak pamiątki, a na jednej z półek znalazł się stary zeszyt, w którym zapisywał pomysły na to, jak poprawić swoją pozycję w locie. Ale obok technicznych notatek pojawiały się zdania dotyczące rodziny, pokazujące, jak bardzo ją kochał i jak bardzo zależało mu, by mimo napiętego harmonogramu każda chwila spędzona w domu była wyjątkowa. Zaskoczeniem dla wielu stało się wyznanie żony, że Adam przez lata opiekował się również domem starszych rodziców, często nocą, naprawiając drobne usterki, aby nie martwili się niczym i mogli spokojnie spać, co zbudowało obraz człowieka niezwykle wrażliwego i odpowiedzialnego, a jednocześnie skromnego do granic możliwości. Te wszystkie szczegóły tworzą teraz historię, która nabiera dramatycznej siły, bo uświadamia, że za sukcesami, medalami i legendą krył się człowiek o wielkim sercu, którego codzienne życie było pełne gestów tak cichych, że dopiero dziś wychodzą na światło dzienne, tworząc obraz jeszcze bardziej poruszający niż wszystkie triumfy, jakie kiedykolwiek odniósł na skoczni. Kontynuując ten poruszający obraz codzienności Adama Małysza, coraz wyraźniej widać było, jak jego życie rodzinne przenikało się z cichą wrażliwością, którą przez lata skrzętnie ukrywał przed światem, jakby chciał, aby jego bliscy pozostali jedyną przystanią niezmąconą hałasem mediów. Po ujawnieniu nowych materiałów okazało się, że w ich domu panowała atmosfera pełna ciepła i symboli, które dopiero teraz nabrały znaczenia, bo na starym drewnianym stole w kuchni odnaleziono szkatułkę z pamiątkami, które Adam zbierał w tajemnicy przed wszystkimi. W środku znajdowały się bilety z pierwszych zawodów córek, kartki od fanów, zasuszone gałązki z rodzinnych spacerów i niewielkie zdjęcia robione polaroidem, na których całowała go żona tuż przed wyjazdem na kolejny konkurs. To odkrycie wstrząsnęło opinią publiczną, bo pokazywało w całej pełni człowieka, dla którego każdy drobny gest bliskich miał wartość większą niż najważniejsze trofea sportowe.
Kolejne ujawnione ujęcia pokazywały, jak Adam potrafił zniknąć w swoim ogrodzie na długie godziny, nie żeby odpocząć, ale by przygotować rodzinie niespodzianki. Na przykład układał wśród kwiatów małe ścieżki z kamieni zebranych w górach, które po latach stały się ulubionym miejscem spacerów jego córek. Żona zdradziła, że Adam często wstawał przed świtem, by w absolutnej ciszy przygotować śniadanie i zostawić na stole krótką notatkę pełną miłości, a w archiwalnych materiałach widać, jak z czułością obejmuje ją przy drzwiach, jakby zawsze bał się, że te wspólne chwile mogą kiedyś stać się zbyt krótkie. W tym pełnym emocji finale pozostaje nam już tylko oddać głęboki hołd Adamowi Małyszowi, którego niezwykła siła, skromność i serce większe niż wszystkie jego trofea na zawsze pozostaną w pamięci ludzi, którzy podziwiali go nie tylko jako mistrza, lecz przede wszystkim jako dobrego człowieka. Jego historia porusza do głębi, bo pokazuje, jak wielką wartość miały dla niego rodzina, miłość i cicha odpowiedzialność, która towarzyszyła mu każdego dnia. Dziś, gdy wspominamy jego drogę od dziecięcych marzeń po wielką legendę, czujemy wdzięczność i ogromną solidarność z jego bliskimi, bo żaden sukces nie byłby możliwy bez ich wsparcia i wzajemnej miłości. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść, okaż swoją obecność i dołącz do naszej społeczności. Polub ten materiał, udostępnij go dalej, aby więcej osób mogło oddać szacunek temu niezwykłemu człowiekowi i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych poruszających historii, które budzą emocje i łączą ludzi.